Rozmowa po dziewiątej.
Daniel Sawicki, witam w rozmowie po dziewiątej. Moim Państwa gościem jest dziś pan Krystian Pacholik, lider Ruchu Narodowego w województwie lubuskim, Konfederacja.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu.
Panie Krystianie, no, panie prezesie, jak się do pana zwracać? A panie prezes, pan jest prezesem ruchu.
Jak pan woli, jestem prezesem Ruchu Narodowego w województwie lubuskim.
Prezesem, dobrze, no panie prezesie. Zacznijmy od reparacji od Niemców. Teraz nazywa się to zgodnie z uchwałą, która wczoraj została podjęta przez Sejm, zadośćuczynieniem, bo taka poprawka została wrzucona do tej uchwały. Domagamy się ponad sześciu bilionów złotych. Tyle jest w grze. Jak powiedzmy, wczoraj Sejm przyjął specjalną uchwałę w tej sprawie. Wzywa się Republikę Federalną Niemiec do jednoznacznego przyjęcia odpowiedzialności politycznej, historycznej, prawnej oraz finansowej za wszystkie skutki spowodowane szkody obywatelom Rzeczypospolitej w wyniku rozpętania drugiej wojny światowej. I co? Będziemy mieli tę kasę?
Powiem tak, sześć bilionów to jest kwota niewyobrażalna. My tutaj lokalnie mówimy o milionach często, jak są inwestycje jakieś samorządowe, o miliardach mówimy w kwestiach związanych z budżetem państwa, a to jest jeszcze wyższy rząd wielkości, czyli biliony. Kwota niewyobrażalna, tak jak mówię, ale tak samo niewyobrażalne, jak niewyobrażalne było cierpienie i te zło, które Niemcy wyrządzili Polaków podczas drugiej wojny światowej. I tego zadośćuczynienia przez te kilkadziesiąt lat od Niemców nie było i moim zdaniem, i tak samo większości Polaków, te zadośćuczynienie jest konieczne. Tutaj trzeba na wstępie też zaznaczyć, że no niestety wydaje się, że kwestie prawne są ciężkie uzyskania tych reparacji, bo Polska, Polska tak de facto nie może się zgłosić do żadnego trybunału, do żadnej instytucji, ale e, pomijając kwestie prawne, to w kwestiach politycznych, a przede wszystkim kwestiach moralnych, tutaj nie ma dyskusji i po prostu wiadomo, że to będzie proces, to będzie trwało latami, ale musimy uzyskać te reparacje ze względu na pamięć o naszych przodkach, którzy stracili życie podczas drugiej wojny światowej i tych przecież, którzy jeszcze żyją i pamiętają te czasy, nie?
A no właśnie.
Po prostu to jest elementarna sprawiedliwość, żeby Niemcy te pieniądze nam po prostu oddali za zniszczoną Warszawę, za zniszczone miasta, za zniszczone drogi, za zniszczone szpitali, szpitale i za te kilka istnień, milionów istnień ludzkich, które straciło życie przez Niemców.
Przede wszystkim pomordowani ludzie, zniszczona infrastruktura, cofnięcie rozwoju państwa na dekady całe, prawda, bo przecież trzeba było to odbudować najpierw. Chyba do dzisiaj nawet odczuwamy skutki tego, co się działo podczas drugiej wojny światowej. Chciałem spytać pana o taką sprawę, bo posłowie Konfederacji głosowali gremialnie, którzy byli obecni, bo nie wszyscy byli, głosowali za tą uchwałą, ale byli tacy, szczególnie też poseł niestety województwa z Lubuskiego, można powiedzieć niestety, którzy byli przeciwni. Co ciekawe, to byli przedstawiciele Zielonych, cała ta frakcja, która jest w Koalicji Obywatelskiej.
Czy Ciężko mi to zrozumieć, ale patrząc na działalność tutaj tak zwanego lubuskiego posła Aniśki, no to on bardzo często protestuje z lubuskimi zielonymi w kwestii na przykład jakichś inwestycji w Polsce, więc e, powiem mocno, ale zastanawiam się, czy on jest w ogóle polskim posłem, czy niemieckim, bo chyba wolałby być niemieckim i te jego działania e, te, te, to, to udowadniają. E, też wiemy, że te wszystkie stowarzyszenia różne pseudoekologiczne, które współpracują z zielonymi, są zazwyczaj dotowane przez Niemcy finansowo i, i niestety to, to, to się łączy w jedną całość. Ja jeszcze tylko dorzucę, tutaj krytykując tych, którzy głosowali przeciwko tym, tym reparacjom, no niestety moje zdanie jest takie, że PiS ten temat też wykorzystuje, bardzo istotny temat wykorzystuje dosyć instrumentalnie. Siódmy rok rządów PiSu, a dopiero teraz dopiero takie mocne uderzenie, czyli ten raport, który tak naprawdę poseł Mularczyk już przygotował trzy lata temu, a PiS go wyciąga na, na rok przed wyborami w momencie szalejącej inflacji, drożyzny.
Mhm. Co, wyborcze, wyborcza akcja trochę?
No tak to niestety wygląda. Moim zdaniem ten temat jest na tyle poważny, że na tyle kompleksowo musimy do niego podejść, że no nie można się, nie można go wykorzystywać na użytek wewnętrzny i takie gierki, które no nie służą tematowi, no bo przecież Niemcy to widzą, obserwują.
Mhm. A propos, a propos, to jasne, a propos gierek, no jest próba wrzucenia też, była próba wrzucenia też do tej uchwały y, słów, które odnosiłyby się do Rosji dzisiejszej, czyli do byłego Związku Radzieckiego, aby też y, no, zażądać od spadkobiercy Związku Radzieckiego, który przeszedł przez Polskę, nie wyzwalał tak naprawdę, ale po prostu wyganiał stąd Niemców i sobie potem zajął Polskę jako satelitę, prawda, nie ma co ukrywać, takie były czasy, żeby również pociągnąć do odpowiedzialności i za to Rosjan.
To znaczy mieszanie tak dwóch istotnych spraw w jednej uchwale, no, no moim zdaniem nie służy sprawie. No to ktoś by mógł powiedzieć, no to może jeszcze reparacje od Szwedów za potop, tak? No sprawy są tak ogromne, tak ogromnej wagi, że mieszanie tych spraw łącznie no nie służy.
No, <laughs> moglibyśmy pójść bardzo daleko.
Po prostu na razie zajmijmy się tematem reparacji od Niemiec, ten temat podnosimy na arenie międzynarodowej, róbmy jakiś wspólny front z innymi państwami, przekonujmy opinię publiczną na świecie, także w Niemczech, a w następnej kolejności pomyślmy o kolejnych reparacjach, bo wszystkiego naraz nie załatwimy.
Gdzieś pojawiają się takie głosy, że ten pięćdziesiąty trzeci rok, ta, niby to zrzeczenie się sądu, rządu, przepraszam, komunistycznego, no ale kiedy czyta się to, co wtedy się działo, no to pod naciskiem Związku Radzieckiego odbywały się te wszystkie dyskusje, rzekome ustalenia. Czy to pod względem prawnym, pana zdaniem, ma rację bytu? Zrzekliśmy się, czy mamy prawo nadal żądać tych reparacji?
To znaczy ja powiem tak, z, z, z tych opinii, które czytałem różnych prawników, historyków, wydaje się, że niestety w pewnym stopniu się zrzekliśmy. Oczywiście jako P R L nie byliśmy państwem suwerennym, tutaj nie ma dyskusji, ale Po osiemdziesiątym dziewiątym Trzecia Rzeczpospolita w pewnym stopniu była kontynuatorem tamtego państwa. No nie, nie odcięliśmy się w stu procentach i niestety pewne zobowiązania, które wtedy były, no musimy, musimy przyjąć, ale a, a,
To były nasze czy Z S R R zobowiązania to były? <laughs> To, to jest pytanie, prawda?
no, no, jeżeli przyjęliśmy spuściznę P R L-u, to, to tą prawną, no to no oczywiście, no, tak jak mówię, suwerennym państwem nie byliśmy, ale myślę, że tutaj te kwestie prawne nie są najistotniejsze. Tak jak mówiłem wcześniej, kwestie polityczne, a przede wszystkim kwestie moralne, bo przecież y, widzimy, jaka jest polityka zagraniczna Niemiec. Oni bardzo dużo mówią o, o moralności. To my też mówmy o moralności, bo a prawda w tej kwestii jest, prawda w tej kwestii jest po naszej stronie, a prawda, mam nadzieję, że zwycięży.
No tak, mówią praworządności, moralności, prawda, o tych wartościach. Mhm. O, żeby nie powiedzieć, prawda, wyzwoli, jak to można było gdzieś usłyszeć. Dobrze, zostawmy pieniądze, zostawmy pieniądze od Niemiec, zostawmy tę sprawę, zobaczymy, jak się potoczy dalej, bo tu rząd musi wykonać kolejne kroki. Ale pozostajemy jednak trochę przy pieniądzach K P O, czyli te pieniądze, na które czekamy, czy powinniśmy dalej się o nie bić, występować, czy powinniśmy sobie już odpuścić?
Ja w tym studiu już drugi czy trzeci raz na ten temat rozmawiam i nasze zdanie Konfederacji jest niezmienne w tej kwestii.
Niezmienne.
My od początku mówiliśmy, że suwerenność nie jest na sprzedaż, po pierwsze. Po drugie, ten, ten bo, bo z czego te pieniądze, których jeszcze nie dostaliśmy i pewnie nie dostaniemy, z czego one miały pochodzić? Właśnie ze wspólnego eurodługu, czyli wszystkie państwa unijne zaciągają pewien kredyt i drugim źródłem są wspólne europodatki. No i te elementy są kolejnymi elementami, które zmierzają ku dalszej federalizacji Unii Europejskiej. To jest, zdecydowanie jesteśmy temu przeciwnikami, a tak samo przestrzegaliśmy rząd PiSu, przestrzegaliśmy pana Mateusza Morawieckiego, premiera, że y, najprawdopodobniej będą y, Unia Europejska, Bruksela będzie nas szantażować w wielu kwestiach. Pieniądze za praworządność, y, kwestia y, wymiaru sprawiedliwości w Polsce, to się dzieje. Też mówiliśmy o kwestiach związanych z, z tym, że Unii Europejskiej przecież nie podoba się ten stan prawny ochrony życia w Polsce, jaki jest kwestie związane ze środowiskami L G B T. Wtedy pan redaktor się trochę dziwił, że a, to chyba aż Unia nie będzie tak mocno ingerować. Ja mówiłem, że będzie i też się myliłem, bo się okazało, że Unia jeszcze bardziej ingeruje w, w tych kamieniach milowych, które, na które po części Polska się zgodziła.
Stworzyła sobie narzędzia do tego.
Tak, ale w tych kamieniach milowych tylko chodzi mi o to, że nawet w tych kamieniach milowych był taki zapis, że e, musimy zmienić e, przepisy regulaminu Sejmu, więc nawet tak głęboko Unia e, tutaj nam... E, Ta, ta, tak, i tutaj my mówimy jasno, że nie zgadzamy się na taki dyktat Brukseli, nie zgadzamy się za sprzedawanie suwerenności za takie pieniądze.
Takie szczegóły wchodzi, tak?
No, teraz wśród członków rządu widać przebłyski, oni już chyba zdają sobie sprawę, że, że, że sprawa jest przegrana i mówią, że no, te pieniądze nie są nam aż tak potrzebne. Ja bym tylko tak przestrzegał i napominał może, że nieraz warto chyba posłuchać Konfederacji, mimo tego, że jesteśmy w opozycji, ale wydaje się, że w wielu sprawach mamy rację, staramy się być opozycją merytoryczną i w tej kwestii rząd mógł nas posłuchać i, i po prostu nie, nie byłoby takich sytuacji jak te kampanie reklamowe z banerami, z transparentami, że siedemset siedemdziesiąt miliardów i tak dalej.
No to podobno,
No a teraz...
to podobne państwo w tej sprawie mieli zdanie jak pan Zbigniew Ziobro, tu nie ma co ukrywać.
No ale Zbigniew Ziobro, który krzyczy, macha szabelką, nie zgadza się na wiele kwestii, cały czas jest w rządzie, a, a jeżeli to kwestie suwerenności są kwestiami priorytetowymi, takimi fundamentalnymi, to jeżeli rząd Prawa i Sprawiedliwości czy, czy, czy partia jako Prawo i Sprawiedliwość mają rozbieżne zdanie, no to może pora wyjść z rządu, a nie cały czas, no bo mogą głosować przeciw, ale są w tym rządzie, więc większość tych spraw, które, na które się zgadza w Brukseli PiS, no to po części też się zgadza Solidarna Polska i to jest tylko taka bycie w opozycji na kwestie medialne i tylko pokazanie, że my jesteśmy przeciwko, no,
Mhm. No, żeby być w rządzie też być na stanowiskach, to też jest pewnie ważne.
no to chyba to jest...
Dobrze, e, mamy jeszcze kilka minut. E, Porozmawiajmy o tym, co za chwilę nastąpi, a mianowicie od stycznia wzrost płacy minimalnej i to dość poważny, bo już od stycznia trzy tysiące czterysta dziewięćdziesiąt złotych. W tej chwili mamy trzy tysiące dziesięć złotych, więc czterysta osiemdziesiąt złotych nastąpi taki wzrost o taką kwotę od stycznia, a od lipca pensja minimalna będzie wynosiła trzy tysiące sześćset złotych. Kolejny wzrost jest wymagany ustawą przy takiej i tak dużej inflacji. Yy, Słusznie robi pana zdaniem rząd. No cieszą się pracownicy, że będą mogli zarobić więcej, ci, którzy zarabiają najniższą.
Pracownicy się cieszą, ale w przyszłym roku, gdy będą robić zakupy w sklepach, to raczej się cieszyć nie będą, bo niestety wydaje się, że tak drastyczny wzrost płacy minimalnej będzie skutkował tym, że będzie jeszcze napędzał tą spiralę płacowo-inflacyjną, która jest bardzo niebezpieczna. Płaca minimalna wzrasta o prawie dwadzieścia procent, średnie zarobki wzrastają o około jedenaście procent, więc tutaj jest no, no, no znaczna różnica i tak naprawdę ta płaca minimalna wychodzi na to, że jest trochę sztucznie zawyżana i to będzie służyło temu, że inflacja najprawdopodobniej nie będzie się cofać, nie będzie hamować, tylko będzie dalej rosnąć, więc tutaj wpadamy w taką dużą pułapkę.
Ale to są te same pieniądze, one po prostu zamiast być w firmach, u przedsiębiorców, no znajdą się u pracowników.
Tak to nie wygląda, bo równie dobrze moglibyśmy dać płacę minimalną sześć, sześć, sześć czy siedem tysięcy. No, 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 no tak nie można. Tak samo no, premier Morawiecki jest kilka miesięcy temu, jest, jest nagranie w internecie, krytykował pomysł Platformy Obywatelskiej. Platforma chciała zwiększyć płacę w budżetówce o dwadzieścia procent i premier Morawiecki mówił, że taka, takie drastyczne zwiększenie to jest metoda, to jest metoda proinflacyjna i to jest pójście modelem tureckim, który obecnie też się zaczynał od dziesięciu procent, a teraz mamy osiemdziesiąt procent, więc No, mówiąc językiem młodzieżowym, wtedy premier Morawiecki zmasakrował obecnego premiera Morawieckiego.
<laughs> Masakrował sam siebie, jak rozumiem, tak.
Tak, tak. Chyba że sytuacja przez parę miesięcy się tak drastycznie zmieniła, ale moim zdaniem nie zmieniła się i tutaj prawa ekonomii są, są jednoznaczne i to, co robi rząd Prawa i Sprawiedliwości, czyli dosypując puste pieniądze, sztucznie zwiększając płacę minimalną, niestety to jest gaszenie no, benzyną tego ogniska, które płonie i, i coraz więcej tej benzyny PiS wlewa i, i to nie służy.
A z drugiej strony podnosząc przecież również stopy procentowe, próbuje gasić tę inflację.
No tak, no ale jeżeli z jednej strony Narodowy Bank Polski podwyższa stopy procentowe, żeby ta inflacja wyhamowała, a z drugiej strony rząd robi coś odwrotnego, no to, to się wyklucza te, te dwa, dwa, dwa działania, więc naszym rozwiązaniem, rozwiązaniem Konfederacji jest, żeby po prostu zrobić największą obniżkę podatków w trzeciej Rzeczpospolitej, obniżyć te podatki, żeby Polakom, przedsiębiorcom, pracownikom praktycznie po prostu
Ale które V A T? Bo P I T mamy dwanaście procent podstawowy do stu dwudziestu tysięcy.
my proponujemy obniżkę podatków kilkudziesięciu, te, które PiS podwyższał. Tutaj przecież PiS sam pokazuje, że potrafi, potrafi a zmniejszenie akcyzy.
Mhm.
Wtedy automatycznie spadły nam ceny paliw, więc można to zrobić, żeby ceny spadały.
Mhm.
Tylko trzeba chcieć.
No do dzisiaj jest mniejszy V A T chyba na paliwo, prawda?
No, no, no to była fajna, fajny, fajny taki przykład, że PiS potrafi, ale musi to robić konsekwentnie i szerzej.
Też. Mhm.
My będziemy temu kibicować, no ale niestety te działania właśnie z płacą minimalną, z dodatkami węglowymi i tak dalej, no PiS niestety robi rzeczy bardzo niebezpieczne i niestety w przyszłym roku wydaje się, że w roku wyborczym będzie jeszcze dalej ku temu dążył, żeby po prostu...
Nie uda się zdusić tej inflacji, przewiduje pan? Tak kończąc.
Nie uda się i to nawet mówią eksperci, nie tylko ci powiedzmy opozycyjni, ale ci związani z, z, z jakimś stopniu z obozem rządzącym też już mówią, że na trochę wyhamuje inflacja, ale w przyszłym roku znowu ruszy. No to będziemy mieli już ponad dwadzieścia procent. No, no mówię, ja się boję, no o, oby nie, no ale jeżeli rząd będzie tutaj takie działania podejmował, które są w teorii, w ich teorii walką z inflacją, a jest czymś zdecydowanie odwrotnym, no No, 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 róbmy, no, nowa premier, e, nowa premier Wielkiej Brytanii, jakie ma pomysły na wal- walkę z inflacją?
O, oby nie.
Właśnie cięcia, cięcia podatków.
Zobaczymy, jak to się skończy zatem, czy znów nie będzie jakichś wystąpień, ruchów społecznych, no bo różnie też z tym bywa. Dobrze, musimy już kończyć. Moim Państwa gościem był dziś pan Krystian Pacholik, lider Ruchu Narodowego w województwie lubuskim, Konfederacja. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję i życzę wszystkim miłego dnia.
Za uwagę dziękuję Państwu, Daniel Sawicki. Do usłyszenia.
Rozmowa po dziewiątej.